Cieszymy się bardzo z drugiego miejsca. Dziękujemy wszystkim współzawodnikom. Jesteśmy i tak najlepsi w pikurze, bo KRC to KRC, a pikur to pikur. <laughs> Przypominam, że jest to zlot pikura. Oczywiście odwiedzimy KRC na ich zlocie. <laughs> Śpiewamy, chłopaki. Raz, dwa, trzy. Kto nie jedzie, ten nie jedzie. Renault zawsze będzie w przedzie. Inne auto się zajedzie. Renault zawsze do celu dojedzie. Renault jest trendy, Renault jest cool. Kupisz se inne, to będziesz ciul. Renault jest trendy, Renault jest cool. Kupisz se inne, to będziesz ciul. Dziękujemy bardzo.
I zapraszamy po odbiór nagrody za trzecie miejsce reprezentację Kikura.